Świętowanie w gminie Rybno powoli zmierza do końca. Za nami drugi dzień pełen atrakcji, od uhonorowania najzdolniejszych uczniów przez koncerty aż po dyskotekę pod gołym niebem. Ale po kolei.
Witam Was w drugim dniu trwania Dni Rybna. Nie będziemy już wspominać tego, co było wczoraj, to już możecie sobie poszukać w internetach. Natomiast powiem, co, co dzisiaj. Jesteśmy po koncercie zespołu Dave. W tej chwili trwa rozdanie na, stypendiów, stypendiów wójta gminy Rybno za osiągnięcia w nauce. Już o osiemnastej zespół Spontan, o godzinie, o godzinie dwudziestej Michał Szczygieł, godzina dwudziesta druga koncert, koncert zespołu Wac Toja. To jest skierowane dla, dla młodych ludzi, hip-hop, rap. No i godzina dwudziesta trzecia do pierwszej e, imprezę rozpocznie i zarazem zakończy nasze Dni Rybna D J Roland. E, jeżeli chodzi o atrakcje, e, bardzo pięknie e, przedstawił nam się Niemagiczny Dawid z pokazem, z pokazem iluzji. E, czekają też jeszcze atrakcje dla dzieciaków, e, miejsca, miejsca rozrywki, dobre jedzonko, fajna zabawa. Miejsce, które zawsze odbywały się Dni Rybna, to miejsce, miejsce niestety budowy. Musieliśmy to przenieść na stadion. Na początku się tego po prostu troszeczkę baliśmy, bo jest to duży, duży obiekt, baliśmy się zniszczeń, baliśmy się, ale, ale próżne nasze obawy, wszystko, wszystko jest, wszystko jest super, współbiesiadnicy bardzo, bardzo zadowoleni.
No piękna inicjatywa, daj Boże, żeby było ich jak najwięcej w, w każdym miasteczku, w każdej wsi. Trudne czasy dzisiaj z punktu widzenia funkcjonowania szkolnego. Wiele osób twierdzi, że właściwie nauka szkolna dzisiaj niekoniecznie ma, ma sens. No trudno się z tym zgodzić, nawet jeśli y, świadectwo z wyróżnieniem nie gwarantuje prostej y, drogi życiowej, to jednak dowodzi dwóch rzeczy. Po pierwsze tego, że człowiek, który zasłużył na to świadectwo, potrafi sprężyć się i zmotywować do długotrwałego wysiłku.
Dni Rybna to muzyczne święto zorganizowane przez Gminną Bibliotekę Publiczną, Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Urząd Gminy w Rybnie. Dziękujemy, że byliście z nami, a jeśli nie udało się dotrzeć, zapraszamy za rok.